Mamy piękny poranek, korzystając z okazji należałoby zrobić lustrację wszystkich naszych jakichś tam drzewek, krzaków i krzewów. Ja akurat przeszłem, zobaczyłem, bardzo dużo mszycy pojawiło się czy na śliwkach, czy to teraz na malinach, czy nawet na klonach palmowych. Tak samo tutaj widzimy dżownice zjadające liście, też już zwijają wszystko w piernik, także ja przed chwilą zastosowałem akurat oprysk Mospilan 20 SP. Jest to oprysk, który działa żołądkowo, kontaktowo i systemicznie. Z tego względu, że nie będę się bawił co chwila z pryskaniem, tylko prysnę raz i na razie chyba już więcej nie będę pryskał. Działa on 2 tygodnie w roślinie, także jakby się jakieś pojawiły jeszcze młode larwy, czy nie dokładnie dopryskałem, no to przy żerowaniu po prostu nam padną te szkodniki. Tutaj mamy odmianę akurat malin Polka. Są to, które owocują na jednorocznych pędach. Tak jak widać, nawet w miarę się rozwijają. Tutaj znowu mamy odmianę Laszka, która owocuje na dwuletnich pędach. Kilka tam pędów mi dziś przymarzło po zimie, ale jak na razie się opuszczają dość ładnie. Już niedługo będą kwitły, także akurat w 2 tygodnie mamy spokoju, bo oprysk nam zadziała. Tutaj jeszcze jest jeden szkodnik przy odmianie dwuletnich, kwieciak malinowiec, który podgryza pędy, ale na razie go nie widzę. Jak będzie, no to można byłoby go wyeliminować nawet ręcznie, bo to nie ma dużo tych szkodników. Kilka sztuk chodzi, ale zrobię spustoszenie, bo podgryzają całe pędy i całe pąki kwiatowe, wszystko nam spada. Ale jak na razie zająłem się mszycą i jakimiś zwójkami i innymi szkodnikami. Tak jak tutaj widać, odmiana Polka. Już nam się tutaj zwijają pędy, te gąsienice się już władowały. Tak jak tutaj widać, na borówce też troszkę zaobserwowałem, niedużo, ale troszkę mszyc, także też trzeba będzie coś zastosować. Tak samo na jeżynie. Na jeżynie też mamy mszyce, śliwki też zaatakowało to samo. Co do oprysku, tak jak mówiłem, ja miałem akurat w domu Mospilan 20 SP. Stary oprysk, praktycznie duży zakres szkodników. Także śliwy, czereśnie, wiśnie, no praktycznie wszystkie krzaki, co mamy w domu, takie w amatorskiej uprawie, możemy tym opryskać. Drugim opryskiem, który też działa systemicznie i też 2 tygodnie, może jest troszkę lepiej go zastosować z tego względu, że jest w formie płynnej. Jest to Calypso. Także też bardzo dobry oprysk, też ma szerokie spektrum działania na dużo rodzajów szkodników. 2 tygodnie działa w roślinie, także jak chcemy mieć chwilę spokoju i opryskać jakimś jednym opryskiem, żeby zadziałało na większość szkodników, no to używamy albo Mospilana, albo tego Calypso. Mi się akurat Calypso skończyło w tamtym roku, został mi Mospilan, także trzeba wszystko wykorzystać. Wykorzystamy Mospilan.
Jeżeli nie chcielibyśmy pryskać takimi opryskami chemicznymi, no to czy do malin, czy do borówek, czy do innych krzaków możemy zastosować, tak jak mówiłem w wcześniejszym filmiku, ten oto oprysk Empular. Lepiej kupić takie właśnie litrowe opakowanie niż te małe, dużo taniej to wychodzi. Jest to oprysk na zasadzie oleju rycynowego. Ma za zadanie tam utrudnić żerowanie roślinom, duszą się, kleją i po prostu zdychają tam po jakimś czasie. Tylko że drugim opryskiem fajnym też jest oprysk Agricol Koncentrat. Troszkę na innej zasadzie działania też, 100% naturalny. Tylko przy czym należy pamiętać, że takie opryski naturalne nie wystarczy zastosować raz. Pasowałoby powtórzyć co kilka dni taki oprysk 3-4 razy, żeby nam to zadziałało i żeby młode larwy wszystko nam pozdychało. Także jak nie chcemy się bawić, zastosujmy jeden oprysk i mamy chwilę spokoju. Pierwsze te takie największe ataki tych mszyc, wszystkich gąsienic będziemy mieć już z głowy. Są to opryski teraz bezpieczne dla pszczół. Pozmieniali trochę te opryski, te, które już były szkodliwe, powycofywali. Także dużo lepsze ma działanie taki oprysk niż jakiś na przykład Bi, czy jakieś inne opryski typu Kura Karate Zenon, który ma też działanie takie krótkotrwałe, zabija szereg szkodników, no ale jeżeli nie opryskamy dokładnie, no to rośliny dalej krzaki nam będą chorować, dalej będą te szkodniki nam żerować na tych naszych uprawach. Także lepiej taki mospilan, jak niedokładnie opryskamy, to i tak roślinę wejdzie i tak będzie nam to działało. Co do teraz zabezpieczenia przed chorobami, tak jak było wiadomo, praktycznie w całej Polsce mieliśmy bardzo duże opady deszczu. Największym problemem moim zdaniem w malinach takich domowej, przydomowej uprawie jest rdza maliny. Najbardziej się pojawia właśnie na Polsce na odmianach jednorocznych. Na laszce jest dużo mniej. Przy takiej dużej wilgotności, takich dużych opadach, no to przewiduję, że jeszcze za chwilę się to pojawi. Należy to przepatrywać, lustrować. Będzie to widać na dolnych partiach krzaków, będą te plamy rdzawe, kropeczki. Także to jest dość duży problem teraz w uprawach, czy to przy malinie pojawia się ta sama choroba, przy gruszce to samo się dzieje z aronią, znaczy z jeżyną, przepraszam, aronia tego nie ma. Na jeżynie musi mieć dwóch żywicieli, także jest i malina, jeżyna, gruszka, mamy ten problem. Jedynym zarejestrowanym opryskiem, który na to działa, jest ten oprysk, który już mówiłem przy borówce Zato, który eliminuje właśnie nam to rdzę, także jak mamy malinę, pojawią się nam rdzawe te kropeczki na dolnych partiach, no to jedyny oprysk, który działa na tą chorobę, to jest właśnie Zato.
Bardzo dobrze się przylepia do blaszki liściowej, także nie spłynie nam pod wpływem deszczu, także jakbyśmy zastosowali na przykład teraz, gdy mamy sucho, liście nam przeschły i były później opady, to już tam nic nie stanie, tam chyba godzina czy ileś jeszcze i mamy tak przyklejony oprysk, że na dość długi okres nam to zabezpiecza tą roślinę przed tymi chorobami. Ja za chwilę przejdę, jeszcze przejadę właśnie tym za to opryskiem pod kątem zabezpieczenia, bo zapowiadają znowu opady. Na razie tej choroby nie ma, także lepiej uniknąć od razu. Można również opryskać borówkę pod kątem alternozy i zabierania pędów, czy na szarą pleśń, malinę, także ten switch, ewentualnie signum. Ja przyjadę wszystko za to, nie będę się bawił z tyloma opryskami. Ten oprysk mam sprawdzony, jedyny na tą rdzę, także dość drogo wychodzi, bo tu jest mała dawka. Tam bodajże na 2 litry wody takie opakowanko, także lepiej kupić opakowanie zbiorcze, tam jest bodajże 120 albo 150 gramów, kosztuje ponad 100 zł, no ale to już mamy 120 gram, a nie 2,5 grama za 15 zł, także jak już mamy więcej tych krzaków, chcemy sobie kupić na kilka lat oprysk, no to lepiej kupić taki za to w opakowaniu zbiorczym, niż to bawić się w takich małych. Także ja biorę się za opryskiwanie teraz na choroby, Mospilanem już przejechałem wszystko, także naturalnymi się na razie nie bawię, będziemy się bawić później, jak już będą owoce, żeby się już nie truć, także jak będą jakieś szkodniki, to jedziemy empularem, czy zakupię jeszcze sobie tego Agricola, który wydaje mi się nawet może być lepszy niż ten empular, nie ma tego oleju rycynowego, nie ma okresu karencji. Jeżeli mamy czysty opryskiwacz nowy, moglibyśmy się pobawić opryskami typowo naturalnymi na bazie bakterii, czy to Polyversum, czy to Spintor, który jest na jakiejś zasadzie jakiejś tam bakterii i nam zabija też również szkodniki, także jest tych oprysków dużo, naturalnych też jest dużo, także można sobie przebierać. Ja na razie pojechałem typowo chemicznym, ale już w tym roku takich oprysków nie będę stosował. Mamy połowę maja, także do zbiorów jeszcze dużo czasu, także roślina sobie wszystko to przetrawi to bardzo dobrze. Jeszcze kilka słów co do nawożenia malin. Są to wszystko krzaczki jagodowe, także ja zastosuję ten sam nawóz co do borówek, przy czym nie będę stosował, wiadomo, siarczanu amonu, żeby nam to już bardzo nie zakwaszać gleby. Jedynie tylko ten rosasol zrównoważony, który posiadam, i jeszcze zastosujemy trisiarczan wapnia. Te nawoziki będę stosował to samo co do borówki. Nie ma co kupować nie wiadomo jakich rzeczy, wystarczy dwa dobre nawozy i mamy z głowy nawożenie.